Witam, witam, ja jestem Patryk Sygidus i tym razem zajmiemy się query selectorem oraz getElementById, czyli po prostu jak ściągnąć jakiś element z naszego H T M L-a do naszego J S-a, żeby potem można było coś dalej z nim robić. I tak pokrótce, jeżeli chodzi o body, to dałem je na czarno, żeby po prostu tło było czarne i nie raziło w oczy. Jeżeli chodzi o divy, to one mają domyślnie po sto dwadzieścia pikseli w jedną i drugą stronę oraz kolor na zielony. Jeżeli chodzi o divy z klasą blue, one mają po prostu być niebieskie, te z identyfikatorem red mają być czerwone. I jeszcze mam tutaj jeden taki div zagnieżdżony w divie, to jest właśnie ten biały tutaj. I on jest właśnie tutaj. Nie jeden div jest zagnieżdżony w drugim, tutaj mam właśnie te dwa niebieskie, nie? One są tutaj. Jest jeden czerwony tutaj, a ten zwykły pusty div, chodź, wyjazd, ten zwykły, ten zwykły pusty div jest tutaj, no dobra, jakoś się udało to przedstawić, no to jedziemy dalej. I sobie spróbujemy ściągnąć tego czerwonego diva. I go sobie ściągnę za pomocą, no najpierw muszę stworzyć miejsce w, w pamięci, czyli zmienną, do której chcę sobie zapisać tego diva. Czyli po prostu napiszę square równa się i teraz dokument, poszukam w dokumencie całym get element by I D. I tutaj sobie wpiszę red. No i sobie od razu wezmę, jeszcze napiszę, że console log i chcę sobie tego square'a wyświetlić. I jeszcze sobie od razu add event listener podepnę. Też mam taką, powiedzmy, małą funkcję. Czyli tak, square kropka add event listener ma reagować na klik i ma po kliku wyświetlić naszą funkcję. Czy wyświetlić, wykonać ją, nie? No i tak znalazło tego naszego czerwonego diva. A jeżeli kliknę, to add event, event listener działa normalnie. Na innych nie działa divach, czyli wyróżniliśmy po prostu tego jednego, którego chcieliśmy ściągnąć. Pamiętamy, że jeżeli chodzi o identyfikatory, wpisywaliśmy je z taką kratką, jednak teraz to nie działa, bo jeżeli chodzi o ściąganie za pomocą getElementById, ściągamy po prostu bez kratki, wpisując samą nazwę, tak jak jest tutaj w H T M L, to po prostu wpisujemy, nie? No, jeżeli chodzi o identyfikatory, pamiętamy, żeby był tylko jeden element z danym identyfikatorem, nie? To już jest źle, źle zrobione. Mam tutaj I D red i tutaj mam I D red, nie? Że będzie na przykład yellow, to jest spoko, to jest dobrze, ale żeby nie było dwóch takich samych identyfikatorów, tego unikajmy. Właśnie do tego, do tego służy identyfikator i tym on się różni od klasy, bo z klasą może być wiele elementów o danej klasie, a jeżeli chodzi o I D, to żeby był tylko jeden. No i po prostu w ten sposób sobie ściągamy yy, właśnie element z identyfikatorem. Jeżeli chcemy ściągnąć identyfikator, to po prostu korzystajmy z tego. A jeżeli chcemy ściągnąć cokolwiek, to korzystamy z query selectora. Query selector. No i teraz sobie możemy też ściągnąć ten sam element. To będzie działało zasadniczo no, podobnie, nie? Tylko że to optymalizacyjnie się wykonuje nieco dłużej, więc lepiej korzystać z getElementById niż z query selectora, tylko że no, są takie różnice, że nawet nikt tego nie zauważy, więc po prostu pro forma róbmy tak, żeby elementy z, in, z identyfikatorem ściągać za pomocą getElementById, a wszystkie pozostałe za pomocą query selectora. Teraz już musimy wpisywać tę kratkę, nie? Teraz wyszło z błędem, więc musi być z kratką, żeby on wiedział, że chodzi mu o identyfikator, bo tutaj możemy ściągać cokolwiek, nie? No teraz sobie ściągnijmy element właśnie diva niebieskiego i teraz wyskoczy z błędem, bo nie znalazł, bo musimy pamiętać, żeby wpisać z kropką, czyli że to ma być po prostu nasza klasa, tak jak jest tutaj. Tutaj po prostu wpisujemy to, co mamy w, w zwykłym C S S-ie, nie? Spróbujmy sobie pobrać to. Zobaczmy, czy nam zadziałało. Działa elegancko. Tutaj jak najadę myszką, to sobie mogę wyświetlić, że o, nie widzicie to, nie? Sobie wyświetlam, gdzie to konkretnie jest. Tutaj po prostu wpisuję regułkę jak z C S S-a. A wpiszę po prostu div. No i znalazł diva. Mhm. To działa. Coś nie podkreśla, też nie będę tutaj wnikał. Tak czy inaczej nasz add event listener elegancko nam działa, tylko problem polega na tym, że nie działa na pozostałych. Bo query selector działa w ten sposób, że on znajduje no, pierwsze co znajdzie i dalej nie szuka, nie? Masz znaleźć diva. O, tutaj jest div, znalazłem i przyniosłem, nie? Nie szukasz następnych. Więc po prostu pamiętajmy, że query selector nam zadziała no tylko raz, nie? O, teraz już podkreśl, można sobie zakreślić, nie? Czego wcześniej to nie działało? Hmm, dobra, mniejsza o to. Yy, tak czy inaczej znajduje tylko jedno. Jeżeli chcemy znaleźć wszystkie divy, To musimy sobie wpisać all, czyli ze wszystko, nie? Tylko teraz wezmę, zakomentuję na moment to. I patrzcie, teraz nam zwrócił jakąś listę, nie? Czyli to jest po prostu tablica, nie? Tutaj mam pierwszy element, drugi, nie? Po prostu tak normalna tablica. Już nie poprzestał na znalezieniu jednego diva, tylko znalazł wszystko, co pasuje mu pod diva. Jeszcze wezmę sobie blue z klasą. I teraz znalazł mi dwa divy z blue. Wróćmy do tych divów. No i spróbujmy im dać jakiegoś klika, nie? No i teraz, czy nam to zadziała? <clears throat> Oczywiście nie zadziałało, bo nie mogę tego tak wykonać, bo to jest już tablica. I na tablicy muszę na przykład wpisać sobie dwójkę, nie? I dwójka jest tutaj. No, teraz działa tylko na dwójce. Jak bym chciał, żeby na wszystkie dać, jeżeli chcę, żeby to zadziałało na wszystko, mhm. To zakomentuję. Wezmę, napiszę square for each i teraz po prostu no, robię taką pętelkę. For each'a chyba kiedyś tłumaczyłem w jakichś poprzednich odcinkach, więc już nie będę tego za bardzo tłumaczył, ale po prostu no, działa to w ten sposób, że na każdym elemencie square wywołuję y, taką metodę, która po prostu jest jak y, pętla i po prostu każdy kolejny element to jest e. Czyli na przykład jeżeli będę chciał console, no powiedziałem, że nie będę tłumaczył, a teraz tłumaczę, nie? Po prostu nam skonsolowało każdy element po kolei i po prostu na tym każdym elemencie po kolei mogę sobie dać tego listenera. Teraz działa na wszystkich. Nawet na tym zagnieżdżonym. Tylko że teraz działa dwa razy, nie? Zobaczcie, że jest szesnaście, teraz będzie osiemnaście. Bo klikając to miejsce, jednocześnie klikam na tego y, białego kwadrata, który jest na wierzchu, ale też klikam na tego zielonego, który jest pod spodem, nie? W tym miejscu tak są dwa kwadraty, tylko jeden jest przykryty drugim, nie? Że jak macie dwie karteczki i w dane miejsce wbijacie igłę, to przekuwacie dwie karteczki, nie? Bo jedna leży na drugiej, przekuwacie i nakłuwacie te dwie karteczki jednocześnie, nie? W ten sposób po prostu. Tego klikam raz, a wyświetla dwa kliki, nie? Bo się i dlatego odpalił, i dla tego drugiego, większego, nie? No i po prostu teraz już powinniśmy mniej więcej wiedzieć, znaczy, jak działa querySelector, all, jak działa ten zwykły.
Jak działa getElementById? Get element by I D to nam służy tylko do wyszukiwania identyfikatorów, takich jak red. To nam wyszukuje pierwsze, pierwsze coś pasuje mu, to on znajdzie i po prostu da. Nie szuka już dalej, po znalezieniu pierwszego przestaje, a to szuka ca-, po całości i później zwraca nam elegancką tablicę. I pamiętamy, że na tablicy trochę inaczej się bawimy niż po prostu na jednym obiekcie, więc po prostu musimy, jeżeli chcemy na wszystkich wywołać, to musimy to na przykład zrobić for eachem, nie? A że jest po prostu query selector, to możemy po prostu na tym jednym zwróconym elemencie wykonać to, co chcemy. I w ten sposób sobie szukamy elementów w naszym H T M L-u. I później możemy robić z nimi różne rzeczy, nie tylko add event listenery.